Podopieczni Przedszkola Miejskiego numer cztery wspólnie z gronem pedagogicznym tej placówki przygotowali przedstawienie jasełkowe, które publiczności zaprezentowano w Centrum Kultury Śląskiej. Jasełka, w symboliczny sposób opisujące narodziny Jezusa, są jednym z elementów naszej tradycji, dlatego tak ważne jest, że już od najmłodszych lat dzieciaki zaznajamiane są z tym zwyczajem.
Jasełka w przedszkolu numer cztery stały się już tradycją. Początkowo występy realizowaliśmy w kościele Świętego Józefa, a kilka lat już na jasełka zapraszamy do Centrum Kultury Śląskiej w Nazgodzie. Na występ zapraszamy rodziców, rodzeństwo, babcie, dziadków, a również mieszkańców dzielnicy Zgoda.
Maluchy wspólnie ze swymi opiekunami intensywnie przygotowywały się do występu. Wszystko po to, by jak najlepiej zaprezentować się na scenie. Choć praca z przedszkolakami nie jest łatwa, to jej efekty dają satysfakcję zarówno wychowawcom, jak i rodzicom. Dzieciaki wspaniale opanowały teksty swoich ról i z entuzjazmem intonowały najpiękniejsze polskie kolędy.
Jest to bardzo duża praca, ponieważ próby trwają od dwóch do trzech tygodni. Zaangażowani są, wiadomo, nauczyciele, zaangażowani są pracownicy, żeby to przedsięwzięcie, przedsięwzięcie mogło nam się wspaniale udać. Prosimy też rodziców o pomoc. Z rodziców, rodzice ćwiczą z dziećmi role, ćwiczą wierszyki, śpiewają z nimi kolendy, żeby na jasełkach pięknie nam to wyszło.
Przedszkolacy z dumą prezentowali swe umiejętności wokalne i aktorskie. Wszyscy odziani byli w bardzo pomysłowe kostiumy, które pomagali tworzyć rodzice. Artystyczna oprawa jasełek robiła duże wrażenie. Rodzice maluchów, którzy licznie zgromadzili się w sali widowiskowej Centrum Kultury Śląskiej, dopingowali swe pociechy, by te jak najlepiej wypadły na scenie.
Wszyscy pracujemy nad tym, żeby właśnie pięknie nam to wyszło. Jeżeli już coś realizujemy, to po prostu dopinamy to na ostatni guzik. A właśnie dzięki takim występom możemy pokazać zdolności naszych przedszkolaków, a również zapromować przedszkole w środowisku.
Skoro mowa o zdolnościach dzieciaków, czy wśród tych małych podopiecznych waszej placówki są prawdziwe perełki muzyczne, taneczne?
Jest na pewno takich, wiele takich zdolnych dzieci, chociaż musimy pamiętać o tym, że najstarsze dzieci już poszły do szkoły, więc ci tacy już naprawdę bez tremy aktorzy są w szkole, ale tym dzieciom naprawdę też należą się brawa.
Gromkie brawa zebrali wszyscy mali aktorzy biorący udział w tym ciekawym widowisku o Bożym Narodzeniu. Pokazali oni bowiem, że placówka przedszkolna może być wspaniałą kuźnią młodych talentów.